Poprosimy na scenę Całkowską Patrycję z Gimnazjum im. Jana Pawła II w Wielbarku. Wystąpi z piosenką Krzyk.
Dlaczego wszyscy ludzie mają zimne twarze? Dlaczego drążą się te ciemne korytarze? Dlaczego ciągle muszę biec nad samym skrajem? Dlaczego z mego głosu mało tak zostaje? Krzyczę, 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 krzyczę głosy, a zatykam uszy swe. Smugi w powietrzu i mój bieg, jak prądy niewidzialnych rzek, mój własny krzyk, mój własny krzyk ogłusza mnie. A zatykam uszy swe, mój własny krzyk, mój własny krzyk ogłusza mnie. Kim jest ten człowiek, który ciągle za mną idzie? Zamknięte oczy ma i wszystko nimi widzi. Wiem, że on wie, że ja się strasznie jego boję. Wiem, że coś mówi, lecz zatkałam uszy swoje. Krzyczę, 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 krzyczę głosy. A czy ktoś zrozumie to? Nie kończy się ten straszny most i nic się nie tłumaczy wprost. Wszystko ma drugie, trzecie, czwarte, piąte dno. A czy ktoś zrozumie to? Wszystko ma drugie, trzecie, czwarte, piąte dno. Mówicie o mnie, że szalona, że szalona. Mówicie o mnie, ja to samo krzyczę o was. I swoim krzykiem przez powietrze drążę drogę, po której wszyscy inni iść w milczeniu mogą. Krzyczę, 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 krzyczę głosy. A ktoś chwyta, woła stój. Lecz już nadchodzi czas, gdy będzie musiał każdy z was uznać ten krzyk, ten krzyk, ten krzyk z niemych ust za swój.